Hi bitches! Dzisiaj zabieram Was w podróż po Niemczech, bo jak niektórzy wiedzą lub nie wiedzą, jak już wiecie albo nie, przybywam obecnie, pomieszkuję, mieszkam, pracuję we Frankfurcie, a dziś mam dzień wolny i jadę na 2 dni odwiedzić moją best kuzynkę Gabrielę. Więc zabieram Was dziś z Frankfurtu do Monachium. Pokażę Wam, jak przejdzie podróż i jak w ogóle wygląda Monachium. Zajeżdża właśnie moja kolumbryna. To są w ogóle te szybkie pociągi, takie wiecie, droższe, co jeżdżą międzymiastowo szybciej. Tylko nie wiem w ogóle, bo nie mam na bilecie miejsca podanego i ja nie wiem, czy tu się siada tak po prostu. Już jestem w pociągu i się dowiedziałam, że jak na bilecie nie mamy wybranych miejsc, to po prostu tam, gdzie tu są takie małe monitorki, widzicie, 24, 23. Jak na tym nie jest nic napisane, to można siadać, a jak tutaj jest na przykład napisane, to nie można siadać, jak się nie ma miejsca na bilecie. Dojechałam do Monachium i w ogóle mam jakieś takie dziwne, dziwne uczucie mam mega, bo niektórzy wiedzą lub nie wiedzą, ja tutaj mieszkałam przez wakacje 2 i 3 lata, ale głośno. Zaraz powiem! Halo! Dojechałam już na Perlach. Tutaj mieszka Gabrycha. I też tu mieszkałyśmy razem przez 2 tygodnie kiedyś. Zaraz zobaczę moją cousin. Nie dopowiedziałam wcześniej, że mam taką nostalgię, że tu jestem. Takie dziwne uczucie, takie, wiecie, jak wracacie do jakiegoś miejsca po takim długim czasie. Nawet nie sądziłam, że tu jeszcze kiedyś będę. Gabi ogólnie na mój przyjazd zrobiła mi jajeczniczkę, ale tego niestety nie nagrałam. A to wszystko dlatego, że byłyśmy po prostu zbyt pochłonięte konwersacją i opowiedzeniem sobie wszystkiego, co się działo przez ostatnie parę miesięcy, kiedy się nie widziałyśmy. A później od razu się zebrałyśmy, jak widzicie, wyszłyśmy na miasto.
We are at Kennedy's.
Kennedy's.
It's an Irish pub in Munich.
Okay, what can we do here? Tell us the story.
We can drink beer. Good beer,
Beer, okay.
Did somebody just...
because it's Augustiner.
Augustiner.
Augustiner from the keg.
It's the best beer in Germany or in Bavaria. Yes, it's the shit.
Definitely it's the best beer.
It is the shit, yes.
I'm sure somebody will disagree, but...
Especially out of the keg.
I love Augustiner. Yeah.
Did somebody say tequila shots?
No.
Tequila shots? No, długo nie trzeba nas było namawiać na tequilę. Wypiłyśmy trochę, a później jeszcze <laughs> trochę więcej.
What is this gate? There's a big gate right there.
That's a tor.
Can you tell us?
That is called the Sendlinger Tor.
Sendlinger Tor.
That is the big entrance to the Munich city center. And we are here at the beautiful beginning, and there is this amazing cafes, and if you walk on, you can go to the Englischer Garten. It's beautiful.
So many.
Beautiful.
How old is this? Who built this?
This was built by Polish people.
<laughs> The Ausländers? The job stealers?
That's why it's still standing.
Oh.
No i po paru głębszych na mieście naszła nas ochota, żeby potupać troszkę nóżką. Wybrałyśmy klub z muzyką typową dla niemieckiej młodzieży, czyli techno. W Niemczech panuje taka zasada, że przy wznoszeniu toastu należy sobie spojrzeć w oczy, bo jeśli się tego nie zrobi, to przynosi to pecha w sprawach łóżkowych na 6 lat. A tego byśmy nie chcieli.
Jak się bawicie?
I tak właśnie tuptałyśmy sobie nóżką do jakiejś 4:30, a później poszłyśmy szukać przygód na mieście.
Ja będę mówiła po polsku.
Dobra. Tam mamy co?
Tam jest Kaiserschmarrn, a Kaiserschmarrn to jest taki naleśnik. Sobie jakiś jeden ziomeczek pracował chyba u jakiegoś króla i stwierdził, że mu się nie chce kurwa robić naleśników zwykłych, napierdolił w chuj ciasta na patelnię i potem sobie po prostu to tak kurwa pokroił jakoś. <laughs> Takie kurwa, takie gówno zrobił. I teraz Niemcy to właśnie jedzą w ten sam sposób, że po prostu kurwa napierdalają w chuj ciasta i tak przekładają kurwa to ciasto, żeby z każdej strony się podsmażyło.
Złożyło, no.
I to są takie kawałeczki malutkie. I oni to właśnie podają z kurwa z jabłkami, z jakimś dżemem kurwa jabłkowym, coś w tym stylu.
Apfel, Apfel, Apfel.
Ja genau. Kaiserschmarrn.
Kaiserschmarrn.
Ja genau.
Genau. Gdybyście się zastanawiali, jak się zakończyła noc w Monachium, w McDonaldzie, w McDonaldzie.
Closing shortly, and we ask that you prepare to leave on time.
Wyobrażacie sobie pracować, która jest godzina? 5 rano?
Aha. Przed piątą.
O 5 rano burgery nawalać? Przejebane. Więc znajdujemy się teraz gdzie?
Na Marienplatz.
Marienplatz. Tutaj jest Rathaus, czyli ratusz taki wielki, gotycki. Entschuldigung, Entschuldigung, was ist das?
Marienplatz oder was?
Marienplatz und das ist Rathaus, ja?
Ja, das war das.
Also, danke schön.
<laughs> Ich spreche Deutsch, kurwa. I idziemy teraz z Marienplatzu na U-Bahn, S-Bahn.
Tak, idziemy spać.
Schlafen. Godzina 5:10.
14.
5:14, Entschuldigung. Jedzie nasz autobus.
Nasi!
Nasi jadą po nas.
Nasi jadą.
Trzeba kliknąć guzik. Cyk. Bitte schön, Gabriela. I teraz szybkie 15 minut drzemki. Godzina 5:50. See you tomorrow. Nic nie będzie z tego vloga, coś czuję. So, day 2 in München, second day and the last day. My parents are taking me to sightseeing a little bit. We already had dinner with Patrick's lunch. I'm sorry, lunch. Yeah, we eat some nice homemade food. We ate some ice cream. And now we're going to sightseeing. Maybe have some more drinks because I already had a wine with Patrick's dad.
No i tak właśnie w to cudowne słoneczne popołudnie Patryk zabrał nas do restauracji, w której pracuje. Pojechaliśmy tam S-Bahnem, jak widzicie.
The cafe is owned by Patrick and Ollie. That's where the name comes from, Patoli.
Patoli.
And they are dentists. Coffee is 3.90, which is it's average price in Munich, I would say.
3.90. Okay.
Oh, but the cake slaps. Oh my fucking god.
Yeah, the cakes are very nice.
Oh.
And also from 7 p.m. onwards, this turns from a coffee and cake place into a bar.
To a bar.
To a bar.
So then in the evenings from 7 p.m. onwards, you get the best cocktails as well.
Best cocktails, that's true.
And without me,
So this is the Patoli sign. This is the Patrick. He's the star of the Patoli. He takes everybody here. But do you sell food also here? What else can we get beside coffee and cake?
you can get sandwiches here. We don't have a kitchen, sadly, so no scrambled eggs.
Sandwiches. Oh no.
But you can get amazing pear sandwich with rucola, Gouda cheese, and a little bit of mustard. We have a standard ham and cheese sandwich, which is also nice.
Perfect.
And then we have tomato mozzarella sandwich.
Pierwszym zabytkiem na naszej drodze był kościół Asamkirche. Jego wnętrze zaprojektowano tak, aby światło symbolicznie prowadziło wiernych od ciemności grzechu na dole ku boskiej jasności w kopule. Kościół z zewnątrz wygląda bardzo niepozornie, ponieważ jest wciśnięty pomiędzy dwie kamienice. Ale w środku, jak sami widzicie, bardzo dużo się dzieje. Jego długość liczy 22 metry, a szerokość zaledwie 8.
This is the church tower. This is where we're going?
This is where we're going.
We're going to go up there.
Up there, okay.
Up there, we're walking up. Walking.
Time to take some steps after the dessert.
Nein, bitte.
And then we will have an amazing view over Munich. And after that, we can go over the Viktualienmarkt back to the train station.
Perfect. So we're walking up. Up, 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 up.
We are at 3 from 17.
3, <laughs> 17 floors.
Yes.
Take a break already, please.
No, keine Pause. Nie ma czasu. We made it to the top. Where's the bar? Where's the sky bar? <laughs> Najni co ma Aperol.
The Sky Bar is over to the other side. We'll see it in a second.
Ooh, that's the Munich from the top.
Wieża liczy 91 metrów. Prowadzi na nią 306 stopni krętych, drewnianych i kamiennych schodów. Niestety nie ma windy. Ale z góry roztacza się widok na każdą stronę Monachium. Widać m.in. Marienplatz, Allianz Arena, a przy dobrej pogodzie nawet Alpy.
So what is this big blue and white pole? What is it about?
It's a Maibaum. It's a traditional Bavarian tree that gets put up. There's a tradition that the rival villages need to steal each other's Maibäume.
They steal them.
Yes. So
And they need to protect them then.
if you lose your Maibaum, that's like the biggest embarrassment that you can take.
Embarrassment.
And they'll take the tractors and the trailers and they'll load those on, and during the nights usually, because people are not that
Isn't that like during the night?
Protective.
protective in the night, because mostly people are sleeping. And if you manage to steal it, it's like, yeah, you're the shit.
Ah.
A przed nami właśnie Marienplatz. Widzieliśmy go również poprzedniej nocy.
Entschuldigung, was ist das?
Marienplatz oder was?
Marienplatz und das ist Rathaus, ja?
Więc Marienplatz to główny plac Monachium, takie serce miasta od ponad 800 lat. Największą atrakcją jest zegar z ruchomymi figurkami, który odgrywa historyczne sceny z życia miasta przy dźwiękach muzyki. Nazwa Marienplatz pochodzi od kolumny mariackiej ustawionej w 1638 roku jako wotum dziękczynne po zakończeniu wojny.
Właśnie tego widoku mi brakuje we Frankfurcie góry, bo tutaj wszędzie widać, no.
Frankfurt jest płaski.
Ogólnie przy dobrej pogodzie z tej wieży widokowej można zobaczyć pasmo Alp, tak jak tu widzicie. Widok sięga nawet aż do 100 km na południe. Wieża, na której przed chwilą się znajdowaliśmy, przynależy do kościoła Świętego Piotra. To najstarszy kościół parafialny w Monachium. Jego początki sięgają XI-XII wieku. Jego obecna forma to mieszanka gotyku, baroku i rokoka. Jest to efekt wielu przebudowań i renowacji.
It's fake. What do you mean it's fake?
Because it was all destroyed.
This was all destroyed during the Second World War.
Yes, Munich was the one of the two most destroyed cities in Germany, I think.
After war.
After, like,
After war. Everything in Germany was basically built in this pre-war style.
yes, like the old style.
So you have a very common sense of style and architecture, but it's all fake. It was all built like this on purpose to
<laughs> Everything is fake.
Yes.
To look like this, okay.
look like this.
Yeah, and like everything is painted or something like that.
And also in the Rathaus, there's a library, which looks a little bit like a Hogwarts library.
Library. Hogwarts. Have you been there?
Not yet, unfortunately, but it's on my to-do list.
Okay. <laughs> You've been living here 25 years, been here.
Yeah, Munich people not doing the.
Never been to library in my life. <laughs> Beautiful, beautiful. Amazing Munich. Witam z powrotem na dworcu głównym. Będę się zaraz żegnać z moimi przyjaciółmi.
Ale zobaczymy się za 2 tygodnie może.
Yes! Muszę wracać do kołchozu. We're saying goodbye to my bitch! Let's go!
See you.
Tschüssi, Patrick! See you! Oh, my glasses. Dankeschön. See you in 2 weeks.
Lovely seeing you again.
Thank you for having me. Danke. Bye!
Bye bye.
Bye, baby. Bye. I w taki oto sposób moja dwudniowa wyprawa do Monachium się zakończyła. Dojechałam już do Frankfurtu z godzinnym opóźnieniem. Jest godzina 23:15. Ja mam jutro do roboty na rano. Jeszcze muszę S-Bahnem dojechać do miasta, w którym mieszkam. Jest ciężko. Ale wiecie, po Deutsche Bahnie tutaj to niczego innego się nie spodziewałam niż opóźnienia. Wiecie, dlaczego był pociąg opóźniony? Bo się zmieniali konduktorzy pociągów. I ten, który miał prowadzić nasz pociąg konduktor, to jechał innym pociągiem i tamten inny był opóźniony, więc ten nasz też był opóźniony o godzinę. W ogóle ja nie wiem, kto tym zarządza. Naprawdę, uwierzcie mi, w Polsce możecie narzekać na pociągi, <laughs> ale tutaj w Niemczech to jest 10 razy gorzej. Tutaj wszystko jest do tyłu, tutaj w ogóle jest tragedia. No i tak, drogi widzu, musisz mi wybaczyć, ponieważ wczoraj wróciłam dopiero o 12 do domu, a musiałam wstać o 6 do pracy. Witam się teraz z pracy. Witam i żegnam. Dziękuję za oglądanie, że byliście ze mną w Monachium. Za niedługo pojawi się może kolejny filmik na temat tej właśnie, na temat tego, co również robię w pracy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Bye, bitches!